Przegapiłem wielkie otwarcie stoiska?
Tak, i wielkie zamknięcie też.
Co się stało z samochodem?
Sam nie wiem. Chyba rozładował mu się akumulator. Jogurtu?
Nie sądzisz, że włączanie maszyny do jogurtu, grilla i lodówki w tym samym czasie może być problemem?
No jasne, zapomniałem, że znasz się na samochodach. Matko, uwielbiam ten wózek. Dzięki niemu moje życie stało się o wiele prostsze.
Powinnam już wracać do pracy. Austin? O!
Aha, poważnie.
Uuu!
Chyba lepiej, żebyś zdjęła buty.
O, o. O, to takie smutne.
Dlaczego smutne? Gra na gitarze na plaży. Myślę, że to raczej wesołe.
Nie, mówiłam o tej staruszce, która ukradła mu kasę z futerału, jak koleś nie patrzył. Powinniśmy ją złapać.
Nie dogonię jej z tobą na plecach. Może w końcu zdejmiesz te buty.
Pewnie potrzebowała kasy. U.
Wrzucę kolesiowi kilka dolarów. Jest całkiem niezły.
Dzięki, stary. Rock and roll!
Ej, chwila. Ja znam to rock and roll! O, ty jesteś Jackson Loa!
To się chyba nie zmieniło.
O, o, w dzieciństwie byłeś moją ulubioną gwiazdą rocka.
Dzięki, młody, ale nie rozpowiadaj, nie chciałbym...
Ej, Ally, to Jackson Loa!
Uh, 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 jestem Ally. Miło cię poznać.
To tak się witasz z legendarnym rockmanem?
E, sorry. <laughs> Ogromnie miło cię poznać.
Hej, właśnie idziemy na lunch. Pójdziesz z nami na pizzę?
Jasne, jeśli tylko będą grzyby i pepperoni!